W Telekurierze teraz historia o kolejnej walce o zdrowie i życie, tyle że tym razem walczy zaledwie czteromiesięczna Zosia. Zmaga się z rdzeniowym zanikiem mięśni, śmiertelną chorobą, której leczenie jest trudne, ale nie niemożliwe. Problemem są pieniądze, bo by dziewczynka przeżyła, potrzeba dziesięciu milionów złotych.
W końcu mieliśmy własny kąt. Wiedzieliśmy, że, że dzieci będą miały gdzie się bawić, tak? Myśleliśmy, że to wszystko jest takie stabilne, że nasze życie jest układane. No to przyszedł dzień diagnozy i to wszystko runęło. Kiedy Zosia skończyła miesiąc, był to pierwszy pobyt w szpitalu, to zauważyłam, że, że Zosia słabnie. Że tych ruchów już, już nie ma tyle, co, co było. Z dnia na dzień z niej po prostu uciekało życie. Ostatnią diagnozą, którą ktoś tam się spodziewał, właśnie był rdzeniowy zanik mięśni.
Rdzeniowy zanik mięśni, choroba genetycznie uwarunkowana, która nieleczona doprowadza do problemów nie tylko z funkcjami ruchowymi, ale również funkcją połykania, oddychania, prowadząc, doprowadzając do śmierci pacjentów. Po zastosowaniu tejże terapii genowej dochodzi do zahamowania rozwoju choroby.
Jak potem my się dowiedzieliśmy o, o tym leku z, z zagranicy, no to, no to mówię, kupujemy go, nie? Kredyt i jedziemy, no ale no co, no dziesięć milionów, no to wtedy to, to był też, też ból, tak, że, że, że ja jako głowa rodziny nie jestem w stanie tego zapewnić, że nie jestem w stanie tego kupić. No gdyby to było trochę mniej, ale i dużo ludzi nam zaczęło pomagać. Powstała ta grupa licytacji dla, dla, dla Zosi, zaczęły te pieniądze wpływać, to, to, to ta fundacja się pomaga. To wszystko zaczęło jakoś iść w takim kierunku, że my no tak też no trochę, trochę odżyliśmy, można powiedzieć.
Wiemy, jest teraz koronawirus i to wszystko strasznie ciężko idzie. Halo? Halo, halo! Halo, dzień dobry. Jak tam idą przygotowania do imienin Zosi? Prężnie, prężnie, wszyscy są podekscytowani, już się nie mogą doczekać tej godziny zero. Także widzimy się o osiemnastej na kanale Waleczna Zosia.
Dzisiaj są imieniny mojej wnuczki. Balkonowe imieniny Zosi. I niech będzie głośno, niech wszyscy wiedzą, że Zosia tych pieniędzy potrzebuje. dziesięć milionów złotych.
Tyle trzeba zebrać.
Tyle trzeba zebrać. Na najdroższy lek na świecie.
Zosieńko, będziemy grać dla ciebie, wiesz, myszko? No, dla ciebie. Jesteśmy na żywo.
Jest to naprawdę bardzo przykre, że każdy musi walczyć o każdy grosz. Cóż poradzić, możemy tylko wspierać, słuchajcie. Specjalnie dla Zosi dzisiejszego wieczoru.
Nie mów nic, zabawa trwa.
Raz, dwa, raz.
Świat się kręci,
I wszyscy start,
I jedną z takich możliwości, która jest dla nas dostępna teraz, to jest właśnie takie granie na balkonie, tak? Chociaż w ten sposób chcemy wszystkich tutaj przyciągnąć, zainteresować, żeby zauważyli, że gdzieś jest maluszek, który potrzebuje nas wszystkich tak naprawdę, całego świata, bo to są ogromne pieniądze. Pieniądze.
A tego dla Zosi gramy!
To jest nie tylko koncert, to są zbiórki, które trwają tak naprawdę cały czas w internecie, na Facebooku. To są licytacje.
Mała Zosia ma rodzinę i przyjaciół, którzy zrobią wszystko, by ją uratować, ale żeby zebrać dziesięć milionów złotych, potrzeba wsparcia innych. I tu zwracamy się do Państwa, bo nieraz już widzowie Telekuriera udowodnili, że nie ma rzeczy niemożliwych. Pomóżmy Zosi wrócić do zdrowia. Jak to zrobić? Wszystkie informacje znajdą Państwo na naszym Facebooku.